Bywa tak, że siedzimy w środku kryzysu, że przychodzą trudności, przychodzi ten krzyż, jakieś cierpienie, którego nie rozumiemy i mamy poczucie, że jesteśmy w tym zupełnie sami, że Pan Bóg nam ten kryzys dał i go nie obchodzi, co my z tym zrobimy. Albo obchodzi, obchodzi go rezultat, natomiast nie jest w tym z nami. Bardzo mi się z tym kojarzy ta scena z burzą na jeziorze, kiedy uczniowie już myślą, że zaraz się utopią w tej łodzi, bo jest ciemno, bo jest mokro, bo woda się nalewa i wiatr wieje i po prostu oni dobrze wiedzą, co się może wydarzyć, bo oni tu spędzili życie na tym jeziorze.
I gwałtowny wicher jeszcze.
A Jezus sobie śpi. I wydaje się, że to jest to, to, to ich pytanie, nie? Czy cię to nie obchodzi, że giniemy? I to jest taki krzyk ludzi, którzy są w środku swojego jakiegoś dzikiego kryzysu i mają właśnie taką myśl do Pana Boga. Czy cię to w ogóle nie obchodzi, że ja tu po prostu zginę zaraz tym wszystkim? Jak z tym jest? Pana Boga nie obchodzi.
Ale genialny jest ten obraz śpiącego Jezusa. Tak?
Jak on mógł spać tam w ogóle?
Jaki on miał spokojne serce, jak to wszystko tam było poukładane. Nie? Jezus sobie śpi.
Jak można spać w takich warunkach, jak się woda nalewa do łodzi?
Niesamowite. A oni go jeszcze podli, podli <laughs> apostołowie budzą, kurczę, zmęczony po całym dniu, bo przecież Pan Jezus nauczał, a no jeszcze go budzą.
Tak, budzą. Mm.
Nie? Może takie odniesienie to trochę takie historyczne, bo co ciekawe, wiem, jak taka łódź wyglądała. Rzeczywiście te opisy ewangeliczne są takie bardzo adekwatne.
Mhm.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku już kilka lat była dosyć duża susza w Jeziorze Galilejskim. Tak na marginesie to jezioro jest położone przeszło dwieście, dwieście dziesięć, dwieście dwanaście, zależy od roku, metrów poniżej poziomu morza. Także nie ma co się dziwić tym burzom, wichurom, bo tam jak wiatr się dostanie do tej niecki, to, to rzeczywiście odbije. Bo Jezioro Galilejskie nie jest duże, ale mimo wszystko no, ma takie położenie, że tam rzeczywiście te, te sztormy mogą występować. No a taka łódka to, no to wiadomo, to szału nie ma. No i właśnie wiemy, jak ona wygląda, bo jak była susza już tam któryś rok z rzędu, to ta woda opada, tafla wody opada. I dwóch chłopaków poszło się kąpać, nagle coś, o coś zahaczyli. No i zaczęli odkopywać, patrzeć. Okazało się, że to rzeczywiście po jedenastu dniach wydobyli.
Mhm.
Okazało się, że to było, była łódź, którą dzisiaj można oglądać w takim kibucu Ginozar nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. I łódź z czasów Pana Jezusa. Także to tak dosłownie wiemy, jak ona wyglądała.
Mm. Wiemy, gdzie spał.
osiem i pół, tak, tak, metra długości, to węzgłowie, to także dosłownie możemy niemalże naszkicować to.
<laughs> Mhm.
Także Marek Mimo że Galilei to on za bardzo nie znał, bo to widać po różnych jego opisach, że tak nie, nie bardzo się orientował, ale bardzo, bardzo mu, no, pewnie święty Piotr to dosłownie opisał i przedstawił to, to, tą historię.
Mhm.
Ale też patrząc na historię, bo skoro jesteśmy przy Marku i tym jego Ewangelii, to trochę to jest takie wołanie nie tylko apostołów, ale Marek pisze tą Ewangelię dla chrześcijan w Rzymie, którzy powoli zaczynają wchodzić w prześladowania. I to może być taka, też ta, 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 taka metafora tego wszystkiego, co oni tam przeżywają. No Pan miał nadejść, Pan tutaj my czekamy, prawda? A, a tu nagle zaczynają się prześladowania, tu nagle wszystko, no i ta łódź, no wokół tych te fale wzburzone, co z nami będzie? Panie, czy to cię nie obchodzi, nie? Czy to cię nie obchodzi? Nawet, no jak ta legenda opowiada, Piotr już z tego Rzymu chce uciekać, a to wtedy Pan Jezus przychodzi i mówi, idę za ciebie umrzeć, nie? I to jest no, ten wieczny problem człowieka, że, że znowu my tak zakładamy, że będę szedł z Panem Jezusem, to tak wszystko będzie się układało i tak żadne zło mnie nie dotknie. A jest to zło. Są te fale wzburzone. I co ciekawe, odpowiedzią świętego Marka jest to, że Pan Jezus jest w łodzi, nie? On jest z nimi i jest władny wszystko uciszyć i wszystko wyprostować.
Czyli jak z naszymi kryzysami? Mamy wierzyć, że po prostu Pan Jezus jest z nami w kryzysie, nawet jak nam się wydaje, że nie widać żadnego Jego działania. To jest trudne.
Bardzo trudne. Bardzo trudne i to przeżywali no, też, też i wielcy święci, tak? To Jan nazywa ciemną nocą. Z takich ostatnich to mamy Matkę Teresę, tak, która no, tyle pięknych rzeczy robiła, a jednocześnie gdzieś tam tkwiła w tym, tak człowiek by chciał tego potwierdzenia, tego zobaczenia, że no, ten Pan Jezus jest. Zresztą czasem nawet możemy zazdrościć apostołom, że oni tak go widzieli, dotknęli, a ja co, Panie Jezu? Ale to znowu to jest takie fałszywe przekonanie, bo za chwilę ci apostołowie właśnie jak wylądują w Kafarnaum i tam Pan Jezus będzie mieszkał w tym Kafarnaum i będzie dokonywał cudów i będą jedli chleb i będzie nauczał, ale kiedy będzie wymagał od nich coś więcej, kiedy zacznie mówić o chlebie życia, o Eucharystii, no to oni mówią, no posłuchamy cię, trudna jest ta mowa, prawda? Trudna jest ta mowa. I, i, i Pan Jezus aż z takim wyrzutem powie, gdyby gdziekolwiek indziej to się działo, nie? A wy co? Nie, nie jesteście w stanie przyjąć mnie jako mnie. Przyjmujecie mnie jako cudotwórcę. I to, także to, to, że się widzi Pana Jezusa, to nie jest gwarancją tego, że to teraz wszystko się już pięknie układa. Nie? Ale to, co mówi święty Jan od Krzyża, skoro wspomniałem o tej nocy ciemnej, to że gdzieś tam Pan Bóg dopuszcza pewne takie sytuacje, żeby, żeby nas oczyścić wewnętrznie z naszych pragnień, z naszych oczekiwań, z naszego poukładania wszystkiego. Ja to tak nazywam, że, że czasem Pan Bóg daje człowiekowi cukierka, tak, żeby, żeby skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan, ale później tego cukierka zabiera, żeby człowiek nie przychodził do niego po cukierka, tylko żeby przyszedł po niego samego. Nie? I to jest ta wielka tajemnica tych różnych kryzysów, wątpliwości, tych ciemnych nocy, I tutaj nie silę się na odpowiedzi, na, na, na jakieś instrukcje, bo, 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 bo tego nie ma, ale jedyne, co nam pozostaje, to czasem właśnie trzymanie się kurczowo Pana Jezusa za rękę i, i to zaufanie. Jezu, ufam Tobie.
Żeby przejść.
Żeby przejść. No, no tak jak ci apostołowie, no, no Pan Jezus y, właściwie no, pokazał im się, uciszył burzę, jezioro, to ich zdziwienie, kim, że On jest, tak? Ale za chwilę y, przyjdzie druga sytuacja, trzecia, będą się kłócili, bo nie, nie wzięli chleba na drogę, coś i oni już o tym zapominają, nie? Że to jest, ja, ja bym tak powiedział, że to nasze życie jest, jest w ten sposób, że to nie da się, to nawet gdzieś tam człowiek no, wspomina sobie w piękne rzeczy, a później gdzieś tam się schodzi na dół i, i już o tym nie pamięta. I właśnie może to jest też taka odpowiedź, żeby, żeby kolekcjonować dla siebie takie, takie piękne spotkania z Panem Jezusem, żeby w chwilach kryzysu przypomnieć sobie, przecież Pan jest, przecież Pan mnie prowadzi.
Mm.
Myślę, że tak apostołowie musieli czynić wtedy, kiedy już, już głosili Ewangelię po całym świecie, nie? Ile razy przyszło do nich zwątpienie, no, no może rzeczywiście, bo nas prześladują, może już... Ale przecież spotkaliśmy Pana Jezusa, nie?
Może robimy coś nie tak. Mhm.
Przecież On nas posłał. I powiedział, że będzie z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Czyli, czyli Księga Cudów i Dziennik Wdzięczności.
No, tak to można powiedzieć.
<laughs> Do prowadzenia we własnym życiu.
Właśnie, dokładnie.
Z Księgą Cudów to wcale nie żartuję, dlatego że mieliśmy, chociaż nie wyszło nam to postanowienie, ale mieliśmy takie postanowienie w naszym kręgu Nowego Kościoła, że będziemy sobie zapisywali wszystkie cudowne historie, które nam się wydarzają, żeby potem do tego wracać. Nie zapisaliśmy i tak wracamy, ale łatwo się zapomina, to jest fakt. I zastanawiam się w związku z tym, poza tym, że można sobie to notować, jak nie zostać na poziomie takiego właśnie cukierkowego chrześcijaństwa, że się przyzwyczailiśmy, że Pan Jezus jest jakiś, że rozdaje cukierki i po to przychodzimy, jak On się okazuje zupełnie inny, czyli śpi, a potem robi coś zdumiewającego, to my nie wiemy, co z tym zrobić. Jak z tego, jak w tym nie utknąć?
I to jest takie bardzo właśnie, dla chrześcijan szczególnie to jest niebezpieczne, bo my, no, każdy człowiek się do czegoś przyzwyczaja, ale w tej wierze też się można przyzwyczaić. I czasem kruszymy kopie o, o pewne rzeczy, które są drugorzędne, też w wyznawaniu naszej wiary, w sposobach wyznawania, w jakichś, jakichś sytuacjach, w których żyjemy i one są drugorzędne, a my tak się z nimi związaliśmy, że po prostu wydaje nam się, że bez tego, czy bez tej modlitwy, czy bez, to po prostu to już zbawienia nie będzie. Nie? I dlatego czasem nawet tak warto się zupełnie ogołocić i jakoś tak zupełnie co innego zrobić, nie? W zupełnie inną duchowość spróbować wejść i nie wiem, odmawiam różaniec, to, to na chwilę ten przestać, tak, no to, to padło słowo też w czasie naszej którejś rozmowy o, o, o tej nowennie, tak, pompejańskiej.
To przestać. Mm. Mm-hmm.
Jak ktoś już odmawia piętnastą nowennę z kolei i właściwie teraz, to ja mówię, to sobie zrób przerwę, tak, bo to czasem to Zaczynasz wierzyć w nowennę, a nie w Pana Jezusa i Matkę Bożą, która przez tą nowennę może działać, tak?
Mhm.
I czasem to jest bardzo niebezpieczne, że my tak się z czymś zwiążemy, a Bóg jest zawsze inny, zawsze. Jeżeli powiemy, że znam Pana Boga, to znaczy, że to, że to zła droga, nie?
Że to nasze wyobrażenie. Mm.
Tak, i, i dlatego właśnie, żeby dać się zaskoczyć, nie? Dać się zaskoczyć. My nie lubimy dawać się zaskoczyć, nie lubimy niespodzianek, prawda?
O, nie, nie. Rutyna jest fajna, ułożone życie, tak jest.
Bo wszystko jest ten, nie? A Pan Jezus zawsze no, przychodzi i wywraca stolik, nie?
Czyli kryzys jest zaplanowany po to, żeby nam wywrócić stolik, żebyśmy zobaczyli rzeczy na nowo, nie żeby nas dobić, żeby nam pokazać, że źle sobie radzimy w życiu.
Znaczy, to możemy różnie na to patrzeć, bo czasem to, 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 to może być tak, że źle, źle sobie radzę w życiu, tak?
Zależy jaki kryzys.
Bo, bo może nie tą drogą poszedłem, tylko trzeba wrócić i, i pójść drugą drogą, tak?
Mhm.
Bo mogę być, no, iść drogą do przepaści i, i wtedy kryzys ma sprawić, żebym ja zawrócił, tak? Ale też te kryzysy wiary i różne doświadczenia, no, s-, s-, myślę, że, że mogą prowadzić do tego, żeby człowiek nie pozostał na poziomie cukierka. Nie? Bo Pan Bóg ma coś niesamowicie większego do zaoferowania człowiekowi.
Mhm.
Nie? To trochę świętego Tomasza można przywołać, jak on pisał o Eucharystii, pisał o Panu Jezusie i wszystko, ale kiedy w takim widzeniu mistycznym po, po Komunii Świętej zobaczył Pana Jezusa, to powiedział, że to wszystko, co tam napisałem, to jest słoma. Nie? To jest to i, i to jest wielkość Tomasza, to jest, to jest właśnie świętość. Że on nie powiedział, no nie, w moich książkach inaczej było, tylko no wreszcie. I za...
Tak nie wyglądałeś, jak o tobie pisałem, <laughs> tak?
Tak, inaczej zupełnie. Ale za chwilę umarł, tak?
Mhm. Mhm.
Za chwilę umarł, bo to, to już właściwie to już było spełnienie jego życia. Nie?
Tak już nic więcej nie było mu potrzebne.
Już nie było, to już, już nie ma co pisać. Zresztą, skoro Dominikanie, to i Franciszkanie, <laughs> święty Franciszek pieśń o stworzeniu napisał, kiedy już był niewidomy, chwilę przed śmiercią, kiedy już miał stygmaty. To jest niesamowite, że właściwie wtedy najpiękniejszą pieśń napisał o stworzeniu, którego już nie widział. Nie? To było tutaj, nie? To była ta łaska Boża, to, to nie był cukierek. I to, to wszystko dokonało się w cierpieniu, w stygmatach, w, w męce, tak?
Mm.
W tym, można powiedzieć, kryzysie, bo nie widział. A wtedy naprawdę osiągnął szczyty świętości.
To brzmi bardzo nieosiągalnie. Stygmaty, koniec życia. Znaczy koniec życia to brzmi bardzo osiągalnie, ale stygmaty i jakby mistyczne przeżycia to brzmi tak na bardzo, bardzo zaawansowanym poziomie. A jak schodzimy do takiego poziomu przeciętnego, to znaczy dzieląc te kryzysy, nie? Że jakby jeden kryzys to może być taki, że ja sam żyję w takim grzechu, że już po prostu kryzys musi nastąpić, bo nie ma innej drogi dla mnie, nie? Ale z drugiej strony jest tak, że ten kryzys nas ciągnie, tak? Czyli nas rozwija, czyli Pan Bóg nam coś odziera nas z czegoś, żebyśmy zobaczyli, że nie było nam to potrzebne, żebyśmy Jego zobaczyli inaczej.
To, co pokazuje przykład Szymona Piotra. On taki był najbardziej doświadczony <laughs> przed Pana Jezusa, bo kiedy już mu się wydawało, że coś, to wtedy on przeżywał kryzys, żeby spojrzeć inaczej na Pana Jezusa, nie?
Mm. Mm.
I Pan Jezus pozwolił mu, oczywiście na przykład jak przychodzi Pan Jezus w nocy, idąc po wodzie, i Piotr mówi, jeżeli to jesteś ty, to pozwól mi przyjść do siebie po wodzie. I Pan Jezus mówi, dobrze, to przyjdź. Spojrzał pod nogi, zaczął tonąć i Pan Jezus pozwolił mu trochę nabrać tej wody w usta, tak? Ale wyciągnął rękę i, i go do góry. I wtedy Piotr się zmienił. Nie na długo, tak? Bo za chwilę znowu tam szabelką zaczynał machać. Ale to jest, to jest, to jest właśnie to, że, że Pan Jezus gdzieś tam no, jest w tym obecny po to, żeby człowieka wyciągnąć. I ja bym tak, oczywiście świętych podziwiamy, odkrywamy, jakoś zachwycamy się nimi, ale też no, zachwycamy się tymi wielkimi momentami i tak chcielibyśmy sam ten moment, tak, załóżmy jakąś mistyczną wizję, ale bez tej drogi, która do niej prowadzi.
Mm-hmm.
A w życiu każdego świętego była droga, która była stygmatami, cierniem, która była krzyżem, zaparciem się samego siebie, pozwoleniem, żeby świat mnie odrzucił. Nie? Zresztą jest taka ładna historia ojców, ojców pustyni, jak to młody adept przychodzi do swojego ojca i, i, i ojcze, ale czy, czy ja tak mam się całkowicie świata wyrzec? A on mówi, spokojnie, jak będziesz chciał żyć w, według tego, co mówi Chrystus, to świat się ciebie szybko wyrzeknie, nie? A my byśmy chcieli tak trochę ze światem, a jednocześnie mieć trochę takiej o, och, ach w sercu, nie? No nie da się, nie da się, nie?
Chcemy godzić. Chcemy godzić jedno i drugie.
Dokładnie. Czyli Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek, żeby tak się wszystkiego nie pozbywać, nie?
I co? I wtedy kryzys, żeby nami potrząsnąć? Żebyśmy z tego wyszli?
No i, i być może, być może to, to, tak, mówię, to wszystko ma swój, gdzieś tam człowiek od, odkrywa to w relacji z Panem Bogiem i, i dobrze się pytać w tym momencie, Panie Boże, no czego Ty ode mnie chcesz, albo do czego mnie prowadzisz, nie?
Może. Mhm. Mhm.
I daj, żebym był otwarty i dał się poprowadzić, zaufać, nie? Bo to jest, to jest takie ważne, żeby, żeby w tym wszystkim nie, nie pozostać samemu, nie? Tylko odkrywać to. I, no i też takie, a propos, skoro schodzimy już, już z tej wielkiej świętości, taka świętość w codzienności, zwykłe rzeczy, nie? Które, które mogą być, no nie wiem, przynoszeniem kamienia z kamieniołomu i strasznie ciężką pracą, a dla drugiego będzie to, niosąc ten sam kamień, co robisz, buduję katedrę. Nie? I to jest właśnie to nasze podejście.
Czy ono też zmienia? Pan Bóg nas tak stworzył, żebyśmy mogli patrzeć na dwa różne sposoby? Tak, żebyśmy... Znaczy, nie, to jest zła myśl. Wróć. Myślę o tym, że zawsze mamy ten wybór, tak? Czy chcemy narzekać, czy chcemy docenić i że kryzys też może być takim momentem, żeby docenić inne rzeczy bardziej. Że jak nam już fale zalewają łódkę, to możemy myśleć o tym, że jednak mamy tu Pana Jezusa, a nie tylko o tym, że zaraz wszyscy umrzemy.
Dokładnie. I to jest największy skarb, jak człowiek odkryje, że w łodzi jest Pan Jezus. Bo prędzej czy później umrze, czasem do, do, jakieś trudne wydarzenie go spotka.
Mhm.
I to jest nieuniknione w naszym życiu. Jeżeli człowiek tylko będzie się skupiał na tym, żeby to go nie spotkało, no to się rozczaruje. Ale jeżeli będzie się skupiał na tym, żeby w tym wszystkim zobaczyć Pana Jezusa, to zawsze będzie zwycięzcą.